Freddie Mercury, jak doskonale wiemy, mówił: The show must go on i na pewno moja wymyślana seria Polska da się lubić kontynuuje. Mam taki dylemat w tej chwili, w taką pozycję też dziwna, za niedługo pojawiam się motowizjonerów. No, październik już za nami i praktycznie ten słowa wirusa nie trzeba ją powiedzieć, ale jakoś tam jest. Ale też te motocykle nie skończą się i na pewno nie mogliśmy opuścić nasze różne jazdy dla motoslad i motowizjonerów. Ja absolutnie nie krytykuję ci, którzy w trakcie motowyprawa czy motowycieczka są satysfakcjonowani z jedną kanapka na stacja benzynowa. Ja taki nie jestem i nie będę. Dlatego dla mnie ten cały research, co będę zjadł i gdzie będę jadł, jest taka sprawa w miarę pedantyczna. Dzisiaj właśnie wpadliśmy na taką restaurację pod Jabłoniami i to nie jest taki rezultat od losowa szczęście. Pierogi z szczupaka. Nigdy nie będę wspominał ten nazwa tego restauracji, czy to było pod Jabłonami, nie pamiętam, ale znajdujecie go albo kontaktujecie mi, więc za niedługo przenosimy się gdzie indziej, do Kukle. Najpierw wizytujemy.
Chodź, filmuj dowolne te motocykle. Motowizjonerów to mogłaby być scena taki końcowa od taki film. Natomiast dzisiaj tutaj w Kukle, taki miejscowość, które nawet osoby z 20 km blisko nie znali, kończy się i startował taki rajd i my chcemy poznać właśnie Łukasz, bo uczestniczymy w formie takiej jak motowizjonerów, więc nie braliśmy udziału, tylko właśnie obserwowaliśmy i ponieważ dzisiaj przyjechaliśmy z Triumfem, parkowaliśmy ją trochę obok, bo <laughs> sponsor jest Yamaha, który bardzo lubimy też. To znaczy my nie mamy tak naprawdę rzeczy, które nie lubimy, kiedy mają dwie kulki. Więc naszych zawodników, niektóre mają duże błoto na sobie i będziemy ich poznawali powoli w trakcie rezultaty. Widzę, że akurat mieszanka jest obecność Yamaha, Honda i dziwne, pierwszy raz po tyle wydarzenia, które śledzimy, nie widzimy ani jeden KTM. Z reguły obserwowaliśmy, że to była dominująca. Wojtek, reprezentujesz na dobrą sprawę też Yamaha, bo w sumie ten impreza jest też sponsorowana przez Yamaha, więc prawdopodobnie będziesz wygrał taki premię. Ale możesz mi tłumaczyć lub naszych widzów, na czym polegał dzisiejsze właśnie wydarzenia, co trzeba wykonać, co trzeba było wykonać. 550 km robiłeś na różne warunki. Jak to było, Wojtek? On właśnie jeździ na codziennie. Tenere 700.
To tak, znaczy dzisiaj cała trasa polegała głównie na tym, żeby ją przejechać bez błędu, według roadbooka, no i gdzieś 12 punktów kontrolnych. Część punktów na zasadzie szukania czegoś na miejscu, część do szukania na trasie, na przykład znajdź tam jakąś nazwę na 25-kilometrowym odcinku.
Część szukania gdzieś ruin, bunkrów i tego typu rzeczy. Dzisiaj na szczęście sucho, bo wczoraj niestety sucho nie było, a przedwczoraj tak naprawdę na prologu to nam tak dolało, że suszyliśmy się przez 2 dni.
Jak się sprawdzi właśnie Yamaha Tenere 700 na takim terenie przepięknym? Miałem okazję teraz zobaczyć nawet ten punkt meta, czy było też poza asfaltem, wyobrażam sobie.
Tak, dzisiaj było kilka odcinków szutrowych, takich tam 6, 4 km i tak dalej. Było sporo nierównych dróg, sporo dziurawych dróg, sporo dróg przez lasy, bardzo wąskich z szutrowymi poboczami. Tenera świetnie. Dla mnie to jest motocykl do takiej zabawy świetny. On nie jest ani za duży, ani za mały, on się wszędzie mieści, a na takich drogach pokazuje tak naprawdę, co potrafi. Jemu nie brakuje mocy na takich bocznych drogach, na ten, może spokojnie lecieć z większymi prędkościami, nie boi się szutrów, nie boi się dziurawych dróg. Afryki dzisiaj tam narzekali, że czasami trochę za szybko, więc... <laughs>
I wyobrażam sobie, że GS-ki, które zawsze widzę, jak obserwuję Adventure, wyglądają jak dwie Tenere, tak można to określić. Nie chcę absolutnie być obraźliwy, bo to jest taki najwięcej sprzedany <laughs> chyba motocykl Adventure na świecie, więc wiem, że jak tylko coś mówi źle, od razu wszystkie GS-owcy będą na mnie, ale ja tylko mówię taką moją opinię. Jak widzę Adventure, widzę dwie motocykl taki chudziutki jak Yamaha. Jak obserwowałeś ich na trasę i na piasek?
Znaczy ja mogę coś powiedzieć, bo się przesiadłem z boksera. Co prawda nie z GS-a, tylko z R-ki, z gołego boksera. No i tak, no nie ma terenu, w którym nie da się wjechać dowolnym motocyklem. Ale prawda jest taka, że niestety te motocykle są ociężałe i były tam takie odcinki, gdzie się trochę piasku zaczynało i tak dalej. No i tam niestety zwalniali, no bo już waga robi swoje.
Powiedz mi, do kogo byś polecał ta frajda? To znaczy, czy początkujący człowiek, który kupił taki motocykl, tak nazwane kategorii enduro szosowe, może się przymierzyć na spokojne swoim tempie na takie wydarzenia?
Jak najbardziej. Ja myślę, że tutaj może spokojnie każdy przyjechać. Nawet ktoś mocno początkujący. Jak nie ma objeżdżenia poza drogami, to wybrać rajd na początek drogowy. Zabawa jest świetna. Na praktycznie każdym rajdzie, jak się kogoś poprosi, to ktoś spokojnie się zgodzi, można jechać z kimś na początek, można zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej. Zabawa jest świetna, można się zgubić, <laughs> można czegoś poszukać.
I mam wrażenie, że nie ma ten ogromny stres od kronometra, ten fakt, że jeden zawodnik patrzy na drugi i mówi, może być szybszy niż ciebie, bo tu jest wszyscy razem, nawet w jeden tempie się poznajemy, imprezujemy razem, więc nie ma ten ohydny <laughs> czasami, ale adrenaliniczny klimat od kronometr 3, 2, 1, start?
Nie, nie ma czegoś takiego. Znaczy, generalnie tak, rajdy nie są na czas. Głównie chodzi o przebieg, o znalezienie punktów. Na niektórych z tych rajdów są też na przykład dziurkacze gdzieś pochowane. To bardzo często jest tak, że jak się przyjeżdża na taki punkt, to jest 5-6 ludzi i wszyscy szukają razem. Nie ma jakiejś takiej, powiedzmy, niezdrowej tutaj konkurencji.
Pytania, które bardzo nie lubię dawać i daj, ale gryzę mój język. Czy twoja tenerka ani raz nie padał, tak?
Dzisiaj? Dzisiaj nie.
Dzisiaj, wczoraj.
Dzisiaj nie. Znaczy w ogóle na tym rajdzie nie. Skłamałbym, gdyby w ogóle nigdy nie leżała. No to taki motocykl jest, który czasami trzeba podnieść, jak się chce z nim robić coś więcej niż gdzieś po asfalcie. Ale nie, no dzisiaj na rajdzie nie. Zresztą dzisiaj chyba w ogóle nikt nie leżał, także z tego co pamiętam.
I to jest właśnie ten dobry atut od Łukasz, który właśnie tuż, tuż teraz będziemy poznawali, że on od prawie 20 lat organizuje takie imprezę w pełną bezpieczeństwo, więc polecamy chyba teraz to było ostatnie strzał od sezon, bo za niedługo będą te śniegowe on tour, czy <laughs> chyba nie da rady.
No nie wiem, trzeba by z Łukaszem rozmawiać. Według planu to jest ostatni rajd w tym roku.
I teraz ostatnie pytanie, Wojtek, czy ty robisz też motowyprawę? To jest moja, powiedzmy, dziedzina, czy ty posiadasz swój motocykl poza granice Polski, czy to ci intryguje, czy do tej pory trzymasz się bardziej do takiej tet lub do takiej trasy szutrowej, ale w Polsce?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o Tenerę, to ja mam 5 miesięcy. <laughs> I zrobiłem dzisiaj, już jest prawie 9000. W tym roku no ciężko gdzieś jechać, taka prawda jest. Ciężko coś zaplanować, ciężko gdzieś pojechać przez to wszystko, coś działo. Jest plan na Norwegię na przyszły rok. Ale no zobaczymy, co z tego będzie.
Jak mówię Norwegia, obowiązkowo będzie też tego Globus, bo nie można iść na Norwegię bez Nordkap. Ja, <laughs> szczerze mówiąc, bardzo doceniłem tam Lofoten i ta cała region od Fjordy, ale są taki Mekka, ja nazywam, taki punkt, który póki żyjesz, musisz być. Polecam, bardzo przyczepny asfalt. Nowe opony trzeba mieć, bo na końcu będą łysy. Ja, Wojtek, bardzo cię dziękuję i teraz będziemy imprezowali razem, bo będę tak nazwana Biesiada, której ja na początku myślałem, że dotyczył taki region Biesiady. Nie, Biesiada jest taka impreza, w której no i bardzo, bardzo chętnie uczestniczymy. Let's go! Motowizjonerów ten rok Polska da się lubić, więc było praktycznie oczywista sprawa, że miałem się poznać Łukasz, który jest oprócz właściciel strona rajdymotocyklowe.com, więc wiadomo, że prędzej czy później miałem tam wpadł. Okazuje się, że jesteś najbardziej doświadczony organizatorem od takiej rajdy motocyklowe w Polsce.
Bardzo mi miło, że nas zaprosiłeś. Tu jesteśmy w Kukle, ale takie wydarzenia, które w pełne bezpieczeństwo właśnie dzisiaj ma swoja meta, swoje rozdawanie nagrody i potem impreza. Łukasz, jak to było? Ten rok troszeczkę dziwny i bardzo miło, że ciebie poznam na żywo.
Bardzo mi miło poznać Ciebie. Cieszę się, że wpadliście. Wszystkich pozdrawiam. No, rok jest szalony w związku z tym całym koronawirusem, ale sobie radzimy. Coś musieliśmy pozmieniać, coś poprzenosić, ale wszystkie imprezy udało się przeprowadzić, a trochę ich było w tym roku.
Oczywiście właśnie na stronę, ja jak miałem tą Yamaha Tenere Rally, od razu chciałem tam uczestniczyć, bo mówię, jak fajne to będzie, bo Yamaha jest jedno z waszych partnerów technicznych, dobrze mówię.
Tak jest. Tak.
I ten rok to jest ostatnia impreza z kalendarzy, czy jeszcze coś ma się wydarzy?
Tak, to jest ostatnia impreza październikowa. Kończymy ten sezon rajdem Track Wschód. W tym roku zrobiliśmy dwa. Track Południe, Track Wschód, North South Poland, na który Cię zapraszam koniecznie na Tenerze. To jest najdłuższy rajd na orientację w Polsce. Północ-południe, chociaż przewrotnie w tym roku zrobiliśmy go ze wschodu na zachód, rajd po szutrach.
Bardzo fajne.
Także super, możemy, trochę wieje, możemy tam przetestować tenerki, możemy tam przekostować każde motocykle, bo nasze rajdy są otwarte na wszystkie marki, czy przyjeżdżasz BMW, czy Ducati, czy Hondą.
No.
Wszyscy są mile widziani.
Plany na 2021 dla naszych widzów, którzy zaczynają być mniej pantoflarze i zaczynają odkryć, że dużo można w tej Polsce, dużo są te różne TED, nie TED, dużo można się bawić i tego pana właśnie jest najlepszy organizator tych imprez. Co przewidujesz, bo na pewno już pracujesz na też kalendarze, biorąc pod uwagę, że nie wiadomo co będzie, ale <laughs> będzie lepiej, my jesteśmy optymistami.
Na pewno każdy znajdzie coś ciekawego w naszym kalendarzu u siebie, bo robimy zarówno rajdy turystyczne, podkreślam turystyczne, czyli takie dla każdego, szosowe, czyli po nawierzchniach utwardzonych, asfaltowych, i robimy też rajdy, powiedziałem szutrowe, asfaltowe oczywiście, i robimy też rajdy szutrowe, czyli takie bardziej offroadowe dla turystycznych motocykli enduro. North South Poland to na pewno. Rajd Track, południe, zachód też na pewno, dwie części będą. Kontynuujemy rajd bieszczadzki. Być może zrobimy w kalendarzu kilka niespodzianek, typu kocia reaktywacja lub inne mniejsze jednodniowe rajdy. Zapraszamy na www Rajdy Motocyklowe. Tam na pewno do końca roku pojawi się pełen kalendarz.
.com. I jeszcze jedno pytanie, czy jedna para może uczestniczyć z pasażerem, czy to nie jest za bardzo polecone? Jak to jest?
W rajdach szosowych jak najbardziej tak. Nie widzimy żadnych przeszkód, można jechać z pasażerem. Teoretycznie w rajdach szutrowych, na przykład typu North South Poland, jest taka możliwość, ale nie polecałbym tego, bo jednak jazda w terenie z pasażerem może być trudna na niektórych odcinkach drogowych.
Przeciwne fizyka, bym powiedział.
Tak. <laughs> I nie wiem, czy będzie najprzyjemniejsza dla pasażera. <laughs>
Więc panowie, rajdymotocyklowe.com, możecie się spisać. Ja widziałem, że dzisiaj już ta lista była pełna. Chyba ponad, mieliście 30 uczestników, które nie jest...
Tak, i to był najbardziej kameralny rajd. <laughs>
Wiadomo, wspominamy też, że jesteśmy w takich czasach, na które nie jest wszystko łatwe do organizowania, trzeba sanifikować wszystko i tak dalej. Jedno pytanie z ciekawostki. Obserwowałem na pierwszy raz, że nie było obecność od żadnej pomarańczowej motocykl. Mam na myśli KTM. Czy jest tylko przypadkowo, czy z reguły też KTM-owców?
Nie, czysty przypadek. Akurat w tym rajdzie nie ma żadnego KTM, a to jest rajd typowo szosowy. Ale w poprzedniej edycji Traka Południe na przykład jechał KTM i całkiem nieźle sobie tam radził kolega na nim. <laughs>
Nie możemy się doczekać teraz obserwować te rozdawanie nagrody, bo panowie, nie trzeba tylko uczestniczyć w Africa Eco Race czy Dakar. Można się bawić też uczestnicząc w rajdy motocyklowe.com. Tego pana Łukasz jest i będzie wasz organizator.
Tak, do zobaczenia.
Bardzo mi miło. Grazie mille. No i oczywiście parę słowa o tego Scrambler XE 1200 Triumph. Te rzeczy, które mi się najbardziej podobali. Zawieszenia Öhlins, fantastyczne, absolutnie. I ten koło 21 cali umożliwia duża, duża zabawka i bardzo, bardzo przyjemny już ten silnik 1200. Już wiemy, że wiele potrafi. Skąd też rozumiałem, że się troszeczkę zakochałem z tego Scrambler 1200. Powiedzmy, że fakt, że jak skończyłem ten wydarzenia w Augustów, poszedłem do Ełk. To znaczy, że intencja od mojej strony było, żeby jeszcze korzystać z tą przyjemność i z tą piękna pogoda. Więc te dwa mini minusy, jeżeli możemy ich tak nazywać, są związane z ten tłumik, który ma ta tendencja, jeżeli myślicie, że będziecie jeździć na lato z Bermuda, to wasza uda zostaje ciut, ciut ciepła. Dla mnie to teraz było w sumie taki plus, bo jak było troszeczkę bardziej zimno, korzystałem tego tego mała łada na moim korzystność. I druga sprawa, może troszeczkę więcej wibracji na mojej prawa ręka, tam gdzie gaz, niż mojej wyobraźni, ale ten motocykl się prowadzi na tak nazwane mieszane z zakrętu z ogromna przyjemnością. On rusza na prawo w lewo dzięki te perfekcyjne prace wykonane przez Olinsu. Z taką przyjemnością, że ten motocykl, jak tylko bym miał trochę szyba i więcej ochrona na wiatr, mogłoby być taki mojego wybór. Ten silnik jest, powiedzieliśmy, precyzyjny i ta skrzynia biegu perfekcyjna. Te instrumenty są bardzo jasne do czytania, możecie nawet trochę ich zmienić na wasze potrzeby stylistyczne, ale zawsze dostałem informację, ile pali ten motocykl, ile ma autonomię i można zmienić te różne tryb. Mogę wam powiedzieć, że wykorzystałem z tryb road, rain i off-road, bo było trochę piaczysta część blisko Białystok, na które używałem ta opcja właśnie off-road. Wszystko bardzo czytelne, bardzo intuicyjne. Jeżeli ktoś mnie pyta o cenę, panowie, sprawdzajcie sami, ale to jest taki motocykl, który jest na moja lista faworytów. Powtarzam, Scrambler 1200 XE. A teraz skupmy się, bo mamy wracać do stolicy Cali i musimy zawsze respektować te właśnie zasady i te przepisy drogowe. Także zatrzymam się na chwilę. Pozdrowienia z Ełk. Do zobaczenia i do widzenia. Mój pierwszy raz. Augustów. Ciao amici! Tam oni pozdrawiają.